Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Lecimy z omawianiem pojedynków dalej, tak więc dzisiaj waga półśrednia i Tomek Romanowski versus Patrik Kincl. No bardzo mocna walka, KSW może tutaj wyłonić kolejnego pretendenta. Tomek Romanowski od momentu dołączenia do KSW wspominał, że celuje w Roberto Soldicza i oczywiście ta jego rozpoznawalność, którą zdobył w programie, no mogłaby mu w tym pomóc, ale też trzeba pamiętać, że waga 7-7 jest bardzo mocno wypakowana, jest tu masę postaci, które są no niewiele mniej rozpoznawalne od Tomka. Może nie każda ma taką fajną serię zwycięstw, ale wiele z tych zawodników już odnosiło zwycięstwa pod szyldem KSW, a to powoduje, że tego title shota no trzeba byłoby sobie wywalczyć i to w kilku walkach. A ten pojedynek jest na tyle mocny, że w przypadku zwycięstwa przed czasem, no może ten pojedynek z Roberto Soldiciem po prostu zagwarantować. Patrik Kincl to postać, która już na starcie miała walczyć o pas z Roberto Soldiciem, no niestety z tej walki wypadł, potem bardzo mocno przypomniał o sobie w tej nierównej walce z Tomkiem Drwalem. Nierównej z tego względu, że Tomek dopiero wracał, więc rzucono go na bardzo głęboką wodę. No, biorąc też pod uwagę to, że miał tą przerwę, tak, i ta rdza ringowa, chcąc czy nie, była obecna, a dzięki tej wygranej, no, duża część fanów przekonała się, jak mocną postacią jest Patrik Kincl, który przecież nie tak dawno robił porządki w ACB, więc jest czołówką europejską i to na pewno nie podlega dyskusji. Obok Soldicza i Grzebyka, no to Kincl jest kolejnym bardzo ukształtowanym zawodnikiem, który do KSW przybył z jasnym celem i jest z nim walka o pas i myślę, że dla niego jest to eliminator, no a w przypadku zwycięstwa Romanowskiego, no to też jest to logiczne, że po serii 9 zwycięstw z rzędu, no powinien dostać walkę o pas. A też trzeba pamiętać, że liczą się walki, które kończą się przed czasem, tak? Jeśli któryś z tych zawodników popisze się fajnym nokautem czy poddaniem, no to jest to bardziej jak pewne, że ta walka o pas się po prostu pojawi. Pojedynek Pietrzaka z Kaszubowskim mógł tego pretendenta wskazać, no niestety ta walka nie porwała, więc KSW daje szansę Romanowskiemu i Kinclowi, ale myślę, że tutaj o ten knockout no będzie chyba bardzo trudno. Oczywiście pamiętamy dobry występ Patryka Kincla. Romanowski też był bardzo blisko w walce z Ionem Surdu, tylko że Romanowski w większości wygrywa decyzjami.
I do tego jest też bardzo twardym zawodnikiem, więc ciężko powiedzieć, że polegnie przed czasem z Patrykiem Kinclem, gdzie tak naprawdę jakoś wcześniej nikomu się też tego nie udało, więc oczywiście Czech jest tutaj faworytem z racji doświadczenia, poziomu, na którym walczył, ale na pewno nie będzie to dla niego spacerek i myślę, że będzie musiał się trochę napracować, aby wygrać, więc spodziewam się na pewno tutaj wojenki, myślę, że raczej będzie decyzja, ale pamiętajmy też, że Kincl to zawodnik, który wyciągnie Romanowskiego na troszeczkę inne wody, gdzie Romanowski no nie będzie mógł korzystać ze swoich sprawdzonych technik, tylko będzie musiał tutaj pokazać przekrój tego MMA, mieszać tę stójkę z parterem, a to pokaże nam, na jakim poziomie jest Tomek. No póki co opracował schemat toczenia walk, na który wielu zawodników się po prostu wyłożyło, tak? I właśnie ta jego konsekwencja, determinacja oraz zawziętość, no ukształtowało jego aktualną pozycję i te 4 lata temu nie powiedziałbym, że Tomek będzie w tym miejscu, w którym jest, a jednak no tutaj dostał się do KSW i można mówić o nim jako pretendencie do pasa, więc na pewno jest to najtrudniejsza walka w jego karierze, ale jeśli ją przejdzie, no to potwierdzi tylko, jak mocną postacią jest, no i po prostu potwierdzi też to, że na walkę o pas z Roberto Soldiciem będzie gotowy. Natomiast o ile obaj znają smak porażki, to Kincl na trochę mocniejszym poziomie przegrywał i to sprawiło, że wchodząc do KSW no czuje się bardzo pewnie, w zasadzie idzie jak po swoje, a to też bywa zgubne, bo przecież już mówiliśmy o walce Soldic-Grzebyk, a dzisiaj zastanawiamy się, kiedy do klatki wróci Andrzej, no i z kim powalczy Roberto. Także totalnie nam się ta walka rozjechała, więc na pewno Romanowskiego skreślać nie można. Pamiętamy, że tutaj też w tym programie większych szans nie dostawał, a jednak jako jedyny dotrwał do końca programu i co najważniejsze wygrał wszystkie 3 walki, więc chłop jest mocny, bitny, nie odpuszcza i co najważniejsze jest w idealnym wieku, aby zrobić zamieszanie i oczywiście faworytem jest dla mnie Patrik Kincl, ale no Tomek Romanowski jest chyba jednym z 3 Polaków, którzy faktycznie mogliby tego Czecha zatrzymać, więc na pewno będzie to również bardzo ciekawa walka. Wiadomo, że dla zawodnika, który idzie jak burza, no potrzeba zawodnika, który jest twardy jak skała, który będzie tą ogromną przeszkodą i tutaj właśnie jest to super pomyślane, bardzo mi się to zestawienie podoba i oby nikt po prostu z tych zawodników nie wypadł, bo Roberto Soldicza w walce o pas no nie widzieliśmy od gali KSW 49, No a ja bardzo liczę, że to się za chwilkę zmieni, bo kategoria półśrednia jest bardzo fajna, tych zawodników naprawdę doszło sporo, tylko że tak naprawdę no nie ma tych walk o pas, tak? A jeśli ci zawodnicy nie mają na horyzoncie tej walki o pas, no to wiadomo, że też ta motywacja spada, dlatego liczę, że tutaj Roberto Soldic powróci i będzie bronił swojego trofeum. Dlatego walka Kincl-Romanowski może tutaj wyłonić fajnego pretendenta. Obaj zawodnicy już sporo widzieli, sporo doświadczyli, a teraz przyszedł czas konkretnej weryfikacji i zobaczymy, jak twardy jest Tomek Romanowski i jak mocny okaże się być na jego tle Patrik Kincl, więc dla mnie jest to mega zestawienie, nie mogę się go doczekać. Zresztą walka Mysiala-Erslan jest równie ciekawa. A jak wam podoba się ten pojedynek, czy uważacie, że zwycięzca walki powinien zmierzyć się z Roberto Soldiciem? No i kto jest dla was faworytem? Komentarze jak zwykle do waszej dyspozycji. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się.